Niestety znowu antycebula i znowu z Temu. Wyjdzie na to, że ich hejtujemy, no ale co mamy zrobić, jeśli trafiamy na jednoznaczne ściemy? Przy okazji, jak widzicie, nasze studio coraz bliżej finału. Pojawiły się te paździerzowe akcenty. I to jest naprawdę coś. Te trzy heksagony są bowiem jak płatki śniegu. Każdy jest inny. Znaczy, nie mam na myśli tego, że każdy ma inny paździerzowy wzór, tylko że każdy jest w innym kształcie i wymiarze. W końcu po paździerzowemu i cebulowemu sam je robiłem w naszym centrum technologicznym, czyli w garażu. Ale starczy przechwalania się naszymi niezwykłymi sukcesami, bo ma być o tych butach zimowych. Naprawdę mieliśmy dobre zamiary zamawiając te buty, bo wyglądają obiecująco, a cena mocno cebulowa. To, co trzeba im przyznać, to to, że generalnie chodzi się w nich naprawdę fenomenalnie. Mam na myśli to, że jest wrażenie takiej miękkości, takiego otulenia stopy przez but. Tutaj również inaczej trochę stawia się kroki, bo jest lekko podwyższona tutaj pięta. No myślę, że koledzy z oddziałów antyterrorystycznych byliby zachwyceni, bo to u nich się tak chodzi na piętę. Podeszwa, trzeba powiedzieć, że też bardzo dobrze trzyma się podłoża. Ale na tym koniec dobrych wieści. Wbrew reklamowym hasłom w ofercie, to nie są buty ciepłe, nie nadają się na zimę. Dlaczego? Otóż w tych miejscach, tu, tu jest bardzo cienki materiał, przez co stopa błyskawicznie traci ciepło, to wręcz czuć, jak tutaj to ciepło ucieka. Żeby uświadomić Wam skalę problemu. Składam ten materiał w ten sposób i zobaczcie, jest tu całkiem przyzwoicie gruba warstwa, tak? Izolująca, podwójna w tym momencie. A teraz robię to samo tu. Zobaczcie, jakie to jest cienkie. Tak jak widzimy tutaj futerko, to ono jest mniej więcej o, w tej części. Natomiast tu, gdzie jest najważniejsze, czyli cała stopa, nie ma ocieplenia. Jest, no na języku jest jeszcze ocieplenie, ale tak poza tym tu wszędzie to jest po prostu tyle co nic. To, to, to jest żenujące. Także no tyle z użytkowania tych butów. Znaczy ja będę w nich chodził, ale na pewno nie w okolicznościach zimowych, bo to zwyczajnie jest bezcelowe.